Moi drodzy, być może jestem człowiekiem słabej wiary, ale ja w walkę Stara Gangrena versus Rozjebus Masa nie wierzę. Natomiast jestem przekonany, że gdy Stara Gangrena zrozumie, że nikt nie chce organizować mu walk, wróci i sam zapyta o rewanż. A ja ten rewanż rzeczywiście z przyjemnością przyjmę, tak jak zapowiadałem wam już od kilku dni. Teraz muszę niestety zająć się wyleczeniem kontuzji, jakiej doznałem, bo sprawa wygląda trochę poważniej, niż się wydawało na początku. Ale gdy już będzie decyzja, czy będzie to leczone operacyjnie, czy też nie, dam wam znać. Tak czy inaczej wracam do treningów po długim weekendzie majowym, a do klatki wrócę po wakacjach. Mam nadzieję dokończyć robotę ze starą gangreną. Ave.